Od kilku lat w Chrzanowie powstają ceramiczne Mikołaje wykonywane przez najmłodszych mieszkańców gminy. W tym roku prace nad Mikołajami już ruszyły. Zajęcia prowadzą absolwentki A S P w Krakowie działające w ramach Stowarzyszenia Ceramika Bez Granic. To stowarzyszenie wspólnie z moksir realizuje projekt pod nazwą Szlakiem Świętego Mikołaja.
To od początku był projekt kierowany do państwa, to nie był projekt do innego miejsca. Do innego miejsca robiliśmy inne projekty oczywiście. Ten projekt od samego początku właśnie przez to, że patron jest w herbie miasta, był jakby adresowany do państwa.
Projekt realizowany jest dzięki wsparciu finansowemu Fundacji Gospodarka Administracji Publicznej profesora Hausnera, która go dofinansowała. Idea jest taka, by w ramach warsztatów uczyć dzieci pracy z gliną, ale nie tylko.
Poza tym, że dzieci lepią z ceramiki, bo tą ceramikę chcemy wszędzie propagować i jest to nasza taka główna idea, to jeszcze chcemy zwrócić uwagę dzieci, nawet takich małych dzieci, na dobroczynność, na, na taką dobrze pojętą pomoc. Dobroczynność to nie jest dodawanie prezentu pod choinkę, ale to jest właśnie pomaganie najbliższym w swoim otoczeniu. Przeniesiemy na dalszy grunt, na, na, na starsze osoby, będziemy mówić o dobrze pojętej dobroczynności.
Figurki Mikołajów zrobione przez najmłodszych wezmą udział w konkursie Chrzanowskie Mikołaje, którego rozstrzygnięcie przewidziano w trakcie trwania jarmarku bożonarodzeniowego. Ponadto członkowie stowarzyszenia wykonają duże figury Mikołajów.
I wymyśliliśmy sobie tak, że w mieście powstanie szlak Świętego Mikołaja, że w punktach, może na początek w punktach związanych z kulturą pojawią się te sylwetki Świętego Mikołaja robione przez, yy, przez nas.
szóstego grudnia przed moksir stanie piec węgierski, w którym wypalony zostanie pierwszy duży Mikołaj wykonany przez członkinię stowarzyszenia Ceramika Bez Granic. Projekt zakończy wystawa prac, której towarzyszyć będzie wydawnictwo katalogowe. Wówczas autorki projektu przedstawią też szczegóły tej inicjatywy.